Cześć wszystkim, z tej strony Patrycja z projektu społecznego Wyraź Się. Jest ze mną Ola, a my jesteśmy w studio Nonagram, któremu serdecznie dziękujemy za gościnę. Olu, powiesz coś o sobie?
Cześć, jestem Ola Poskrop. Mm, piszę piosenki i śpiewam i wyróżnia mnie to, że mam owce i kocham owce. <laughs>
<laughs> Owce to jest chyba coś, z czego najbardziej zostałaś poznana w internecie, a raczej z tego, jak sama wyjechałaś w Alpy.
Tak, no ostatnio właśnie odbyłam taką podróż w Alpy, byłam na tydzień w Alpach, opiekować się zwierzętami i jakby wcześniej już trochę tam na TikToku byłam aktywna, że tak powiem, ale teraz rzeczywiście jakoś bardziej to wybuchło, jak wstawiłam filmiki z tego, jak wypasam owce w Alpach.
Owce to raczej jest dosyć nietypowe zajęcie, a już tym bardziej wypasanie ich w Alpach.
Tak. Tak.
Jak to się stało? Czy to pojechałaś do kogoś z rodziny, czy może jakieś coś zupełnie niespodziewanie wyszło?
Moja znajoma wysłała mi post na Facebooku, e, gdzie pani po prostu ogłosiła się, że szuka opieki tam w połowie chyba października do, dla zwierząt. E, ona mieszka we Francji i akurat jakby przyjeżdża do Polski. No i zostawia to gospodarstwo i szuka kogoś do opieki. No i ja uznałam, że pojadę tam w takim razie.
Nie bałaś się wyjechać sama?
Nie, nie, nie miałam czegoś takiego. Byłam mega podekscytowana.
A jak połączyłaś to ze swoim codziennym życiem, bo jednak listopad to no już wtedy studia były.
Tak, no ja studiuję dziennie fotografię w Akademii Fotografii i ja mam jakby trzy razy po prostu w tygodniu zajęcia. I akurat mi się tak trafiło, że chyba dwa razy miałam online, bo raz to były wykłady, raz to był jakiś projekt. Jakby są rzeczy ważne i ważniejsze, no i nie oszukujmy się, no. Wyjazd w Alpy był ważniejszy niż szkoła w tym momencie, więc no.
Jednocześnie dużo tworzysz, nie tylko y, na TikToka, ale też tworzysz własną muzykę. Czy tam w tych Alpach było ci łatwiej coś napisać, napisałaś coś może, czy jednak wtedy zupełnie odpuściłaś sobie to?
Mhm. Nie, w sensie w tych Alpach ja miałam pod opieką setkę zwierząt. To było mega hardkorowe, bo naprawdę tam jest mega dużo do zrobienia przy setce zwierząt. To jest naprawdę dużo rzeczy. I jakby miałam coś takiego, że chciałam właśnie sobie usiąść do pianinka, bo tam było pianinko i były jakieś gitary, ale ja po prostu nie miałam kiedy. Nie miałam kiedy, serio. Że, że to, to nie był raczej moment twórczy dla mnie. Może, może to, jakby to na pewno było inspirujące, mega przeżycie i tak dalej, ale, ale nie mogłam. W sensie nie miałam kiedy po prostu tam tworzyć, no.
A tak na co dzień dużo grasz?
Kurczę, kiedyś to było częstsze, że potrafiłam tak codziennie siedzieć i grać i coś tam śpiewać, a teraz szczerze mówiąc nie. To zależy, to przychodzi tak falami. W sensie jak się czymś zainspiruję, to rzeczywiście siedzę i coś tam gram, ale wstyd mi to przyznać, ale ostatnio jest to coraz rzadsze i chciałabym do tego wrócić, ale jakoś tak mam dużo rzeczy w głowie i nie wiem, za co się <laughs> zabrać.
Mimo wszystko teraz wydajesz parę piosenek, więc to nie jest taki całkowity zastój.
No, planuję, planuję, tak.
Cały czas jest pracowicie.
Tak, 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 planuję, no. Ja już od roku w sumie jakby pracuję nad epką, czyli takim <laughs> mniejszym albumikiem małym, e, nad pięcioma utworami, no i one niedługo, mam nadzieję, że w końcu się pokażą.
e, że będzie można je usłyszeć. No ale to jest coś takiego, co już robiłam przez rok i to też nie jest takie, że wiesz, że czuję się mega twórcza cały czas, bo to nie jest tak, że w ciągu miesiąca napisałam te pięć utworów, tylko że wiesz, one się tak mega długo już zbierały i dopiero teraz je zrobiłam i to tak się wszystko ciągnie, więc wiesz.
Czyli tak chronologicznie to układając, najpierw zaczęłaś y, nagrywać, a potem były Alpy.
Mhm. Tak, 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 tak.
Więc y, mimo wszystko nagrywanie nie przyszło razem z tą popularnością, a wcześniej.
Nie, nie, nie. Ja, ja pierwszy mój utwór wydałam w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, czyli już cztery lata temu w sumie i napisałam go pięć lat temu, jak miałam szesnaście lat. No i od tamtego czasu miałam mega długą przerwę w wydawaniu muzyki i teraz w końcu wracam.
Jak ci się to udało? Bo jednak mając te szesnaście, siedemnaście lat, to jest bardzo wcześnie na to, żeby wydawać muzykę, żeby jakby zająć się tym, bo wiadomo, wtedy ma się bardzo dużo na głowie.
Mhm. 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 W sensie napisałam piosenkę. To był już pierwszy krok, to było napisanie piosenki i to jakoś było mega łatwe z tą piosenką, bo ta piosenka po prostu sama do mnie przyszła i po prostu napisałam od początku do końca i miałam napisaną piosenkę. Więc nagrałam ją na jakiś dyktafon czy coś takiego. No i mój znajomy mi powiedział, że wiesz, jest taki program, gdzie wytwórnia wydaje nowych e, młodych twórców i że powinnaś tam wysłać demo, może będą chcieli ci wydać. No i mi się udało i ta wytwórnia, e, mogłam, zna-, znaczy znaleźli mi producenta, nagrałam, nagrałam tą piosenkę i udało mi się to wydać.
Nie zastanawiałaś się nad jakąś taką bardziej popularną drogą typu programy rozrywkowe?
Moje śpiewanie się w sumie zaczęło od tego, że moi rodzice oglądali właśnie taki jeden z programów i to było chyba w jakimś drugim czy trzecim gimnazjum, bo jeszcze jestem ostatnim rocznikiem, który tam e, skończył to gimnazjum. E, I oni mega się zachwycali tymi dzieciakami, które śpiewały w tym programie. I ja tego tak słuchałam i sobie myślałam, ej, ale ja chyba też tak potrafię. <laughs> I to wiecie, to, jakby to nie było takie, że ja byłam taka zadufana w sobie, czy coś takiego, że jakby, bo ja nigdy nie miałam takiej wysokiej samooceny i takie, nie byłam taka jakby odważna, że tak powiem. E, ale miałam takie, o co im chodzi, jakby dlaczego oni się tym tak zachwycają. I ja zaczęłam śpiewać wtedy, w sensie, że po prostu usłyszałam, że ja chyba mam jakiś słuch muzyczny i że mogę to robić. I czy myślałam o jakichś programach i ja z, z różnych opowieści wiem, że na przykład idąc do programu nie możesz zaśpiewać piosenki, która się tobie podoba, tylko masz jakby pulę piosenek, którą oni jakby narzucają. Wiadomo, że to też wszystko jest... Nie wiem, czy ja mogę mówić na takie tematy, bo dla mnie to jest mega ustawione. Jakby moja babcia na przykład miała coś takiego, że zawsze chciała, mówiła, Oleńko, pójdź do jakiegoś programu dla mnie, pójdź dla mnie do jakiegoś programu. No ale jakby ja nigdy, nigdy mnie w sumie nie... Chociaż nie, chociaż nie. Był taki okres na początku, jeszcze przed kwarantanną, że chyba wysłałam zgłoszenie drogą online, po prostu trzeba było wysłać swoje dwa nagrania piosenki polskiej i angielskiej i rzeczywiście ja wtedy wysłałam to zgłoszenie, nie udało mi się tam dostać, w sensie nie dostałam żadnego feedbacku.
I, i nie miałam w sensie na to jakieś, jakiegoś, jakiegoś takiego ciśnienia. Mi też nie zależy na tym, żeby to dużo osób to słyszało. W sensie, że wydaje mi się, że osoby, które idą na przykład do programu, to już są nastawione na taki show biznes trochę, a ja totalnie nie jestem na to nastawiona. Ja jestem nastawiona na to, żeby sobie od czasu do czasu napisać piosenkę, która uznam, że jest okej, więc mogę ją nagrać i mogę ją wydać, bo może komuś się spodoba. Więc...
No jednak studiujesz fotografię, więc jest to kierunek artystyczny i tam też możesz pokazać siebie, ale nie jest to związane z muzyką.
Mhm. Mhm. Mhm.
Bo chodziłaś do jakiejś szkoły muzycznej, czy rozwijałaś się w tym kierunku, czy tak samouczkiem jesteś?
Nie. Ja później właśnie jak tam miałam te, nie wiem, trzynaście tam lat um, i uznałam, że mogę chyba śpiewać, to moi rodzice rzeczywiście mnie zapisali na zajęcia takie prywatne, po prostu wokalne. Niestety albo stety nie mam żadnego wykształcenia muzycznego, więc tylko te lekcje, tylko i aż, bo one bardzo dużo mi dały też.
A masz kogoś, kim się wzorujesz na co dzień? Może wzorujesz to jest złe słowo, bardziej inspirujesz.
Mhm. To ja na przykład mam coś takiego, że mam ogólnie taką ciężką relację z TikTokiem, bo wiadomo jakby jak to jest z tym scrollowaniem na TikToku i na Instagramie i w ogóle, że to jest czasem ciężka sprawa, ale po prostu mi się czasem wyświetlają tak utalentowane osoby, które piszą przepiękne piosenki i to nawet nie jest tak, że właśnie się kimś inspiruję, czy coś, znaczy i po prostu samo oglądanie takich treści, że ja zobaczę przepiękny cover jakiejś tam piosenki, którą lubię i jest zaśpiewany w zupełnie innym, wiesz, klimacie i ktoś po prostu widać kogoś w tej piosence, to jest mega inspirujące i za każdym razem właśnie to jest trochę może mylne, bo mega chcę odłożyć telefon i korzystać z niego jak najmniej, ale często oglądając coś w social mediach, to, to mnie inspiruje. Inspirują mnie po prostu inni, no.
A masz kogoś, kto pomaga ci na tej drodze? Bo jednak e, wyrażanie siebie w internecie, na TikToku, wydaje mi się, że zwłaszcza jest fala hejtu.
Mhm.
I nieraz jest trudno po prostu się do tego odnieść jakkolwiek, zwłaszcza, że zaczynałaś,
Mhm. Przed kwarantanną zaczęłam coś tam wrzucać. I, i na początku rzeczywiście było mega takim hamulcem to, co jeśli ktoś z mojej szkoły to zobaczy, nie? Co jeśli ktoś z mojej byłej szkoły to zobaczy? Co jeśli ktoś inny znajomych to zobaczy? No ale jakby no co z tego? No nic z tego. I po prostu jakoś tam się przełamałam i, i był, był miły feedback, bo nie powiem, że, że, że miałam dużo hejtu. W sensie hejt gdzieś tam się pojawiał, a szczególnie do... O, okej, największy taki hejt, jaki dostawałam, to zawsze było do moich min. Że jak ja śpiewam, to robię brzydkie miny. I jakby, no co mam poradzić na to, że robię brzydkie miny? Co mam sobie po prostu, nie wiem, przekleić czyjąś inną twarz albo nie wiem.
jesteś taka ekspresyjna bardzo.
Tak, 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 że to jest, że to jest ekspresyjne, no i nie zahamuję tego, no. To nie byłabym już ja, co nie, gdybym nie miała tej ekspresji i tych min na twarzy.
Bo pytasz się mnie, czy ktoś mnie jakoś w tym wspierał, tak?
Tak, tak.
Szczerze, nie wiem. Ja myślę, że ja ogólnie jestem bardzo taką wygadaną osobą i mi łatwo dzielić się jakimiś swoimi rzeczami z innymi, więc myślę, że pewnie z przyjaciółmi się najczęściej dzieliłam albo coś tam powiedziałam, o Jezu, ktoś tam mi skomentował TikToka i jakby to wiesz, to raczej na tym się kończyło.
A na tej muzycznej scenie e, mówiłaś o jakimś znajomym, który powiedział ci: hej Ola, jest to i to, dawaj.
Mhm. Tak. Tak, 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 tak. No to był Kamil Kępiński i, i mega mu za to jestem wdzięczna, bo właśnie on, on właśnie dzięki tej wytwórni też wydał swój pierwszy singiel i właśnie też mi to podesłał. I poznałam go też przez TikToka, że się tam obserwowaliśmy nawzajem, więc mega fajnie.
Bo zaczęłaś na TikToku i zaczęłaś od muzyki, potem przyszły dopiero owce i to jest fajne, ale też bardzo niszowe.
Mhm. Mhm. Mhm.
Więc dotarcie do ludzi nie było tak łatwe, jakby się mogło wydawać, bo wielu osobom wydaje się, że e, nagra dwie rzeczy na TikToka i już będzie boom.
Mhm. No tak, tak, tak.
A tak nie zawsze jest.
Tak, to prawda.
Wiadomo, zdarza się. Jakbyś miała jakby opisać, co jest najtrudniejsze w tym tworzeniu na TikToka, na social media.
Nie wiem, bo ja ogólnie chyba mam łatwość ze wstawianiem rzeczy na TikToka i może też czasem zbyt dużą łatwość i może czasem powinnam być hamowana przez kogoś. Ale to jest raczej takie na przykład z tymi filmikami z Alp, to ja w ogóle miałam ich nie wstawiać na przykład na TikToka. W sensie, że one nie były tworzone pod TikToka. Ja chciałam, <laughs> ja chciałam nagrać e, filmiki dla moich przyszłych dzieci. <laughs> Ale to było dla mnie takie cringe'owe, że jakby <laughs> ja nie mogłam powiedzieć, hej, tu wasza przyszła mama, bo jakby to mi nie przechodziło przez gardło.
Ale ja uwielbiam oglądać te filmiki. Hej dzieci, tu wasza mama, ale to jest dla mnie tak dziwne.
No ja właśnie zaczęłam to nagrywać na tym polu z tymi owcami, ale mi po prostu mi było tak głupio, ja sobie myślałam, nie, no to nie mogę, nie mogę tego tak zrobić, nie, jakby to już jest za dużo, to za dużo dla mnie, nie dam rady. I po prostu zaczęłam nagrywać takie typu jakieś, nie wiem, głupoty, co gadam pod nosem i już <laughs> moje plany się zmieniły i one mi na początku to wstawiłam na Instagrama i sobie tak obejrzałam to i sobie pomyślałam, kurde, fajny ten filmik wyszedł, to sobie też go wstawię na TikToka. I wtedy mega to poszło. A to tu były hejterskie komentarze, że było coś takiego, ciekawe, czy gdyby, e, gdyby nie TikTok, to też by tam pojechała. A ja sobie myślałam, what the fuck? Jakby no ja tam pojechałam, bo po prostu nie planowałam wstawiać kontentu, z, wiecie, z Alp. Po prostu tam pojechałam i dopiero później wyszło to, że sobie uznałam, że wstawię na TikToka, a ktoś myślał, że tam pojechałam pod content. Bo oczywiście, że jak jedziesz gdzieś, to już zaplanujesz, że od razu ci się wybije TikTok, wiesz, zrobienia jakichś rzeczy. No, ale tak.
Wtedy twoje konto zaliczyło największe boom, powiedzmy.
Tak, tak.
Zauważyłaś jakąś taką dużą zmianę, czy żeby, nie wiem, ktoś podszedł do ciebie kiedyś na ulicy, czy raczej nie bardzo?
Nie. W sensie w ogóle, jak, jak miałam taką sytuację, że ktoś do mnie podszedł na ulicy, to było to w ogóle na początku samego tego mojego TikTokowania. I to było dosłownie, jak miałam chyba jakieś siedem tysięcy obserwujących na TikToku i chyba dwie, dwie osoby wtedy mnie zaczepiły. Raz chyba w Ikei i raz gdzieś w Warszawie.
To mogło być trochę niekomfortowe mimo wszystko.
Mm, jakby od sytuacji z Alp, gdzie był największy ten boom taki na TikToku, to nie zdarzyło mi się żadne zaczepienie. Ale y, miałam taką sytuację też w Krakowie, bo jak y, właśnie wracałam z Alp, to miałam lot do Krakowa y, i poszłam do takiej kawiarni i spotkałam tam takiego znajomego i, i ja mówię coś tam, właśnie coś powiedziałam, że a spoko, bo ja teraz byłam w Alpach, to jakby, że i tak żyłam w takim survivalu, coś tam, coś tam, coś takiego się złożyło. I powiedziałam, gadaliśmy o muzyce i właśnie o prom- promocji muzyki na TikToku i że to jest mega ciężkie ogólnie i ważne teraz, będąc artystą, żeby się promować na tym głupim TikToku. I ja mu powiedziałam, że no, że byłam właśnie wypasać te owce i nagrałam takie filmiki i mega one się wybiły, nie? I dziewczyna obok patrzy na te moje TikToki i mówi, co? Nie widziałeś tych filmików? Boże, przecież chyba każdy je widział, jakby, że wiesz, o co chodzi, że jakby to było takie, to ty, serio, to ty, ale super, że przecież ona wysłała to swojej koleżance, to coś tego typu, nie? Ale tak na ulicy to mi się nie zdarzyło.
Ciebie wydaje mi się, że jest dosyć łatwo poznać na ulicy. Przede wszystkim myślę, że przez włosy.
Tak, tak, ale słyszałam, że mam jako, jak swojego sobowtóra we Wrocławiu chyba, czy coś takiego, że kiedyś ktoś do mnie napisał, ej, przepraszam, czy ja cię teraz widziałam w autobusie jakimś tam, jakimś tam we Wrocławiu? Ja mówię, nie. <laughs> Więc no, jakichś sobowtórów mam na pewno.
Bo to też jest sposób na wyrażanie siebie mimo wszystko, więc tak yy, ze wszystkich stron.
Tak, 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 no. No, w sumie tak.
Wiążesz swoją przyszłość z sztuką?
No, ja myślę, że najważniejsza jakaś kwestia chyba w moim życiu, żeby móc przez cokolwiek się wyrażać. Teraz wróciłam do fotografii po latach, bo wcześniej też fotografowałam, ale później miałam mega długą przerwę. Dla mnie połączenie muzyka i fotografia to jest takie idealne, bo jeśli nie mogę czegoś, wiesz, napisać piosenką i wyrazić muzyką jakoś, to mogę to zrobić za pomocą fotografii. I to jest mega super, bo... I to też nawzajem się napędza, w sensie jeśli mam jakiś temat, który mnie porusza, to mogę sobie zrobić na początku o tym projekt fotograficzny, a później napisać piosenkę, albo najpierw napisać piosenkę i później na podstawie tego coś zrobić z fotografią, więc...
Jak cię zobaczyłam pod drzwiami, to rzucił mi się w, w oczy twój aparat.
Tak.
Masz jakiś swój ulubiony?
Yy, nie, ale głównie fotografuję teraz analogowo, czyli na kliszy. Lubię ten proces, jak wiesz, trzeba czekać na wywołanie, musisz zapełnić rolkę, musisz o wszystkich zdjęciach jakby myśleć, bo masz tylko trzydzieści sześć klatek, więc musisz jakby o wszystkie... Nie robisz po prostu zdjęć tak o, jak na aparacie cyfrowym albo jak na telefonie, co nie?
Teraz możemy pogadać trochę o twojej muzyce, o tym procesie twórczym, o tym, że jest ona bardzo emocjonalna i bardzo taka osobista.
Mhm.
I czy to nie jest czasami trudne, żeby dać coś tak osobistego właściwie wszystkim do zobaczenia?
Kurczę, to jest ciężkie pytanie. W sensie, mi się wydaje, że na przykład ja jak piszę piosenkę i nawet jeśli to jest mega, mega personalne, to ja się trochę od tego oddzielam. To samo mam na przykład jak piszę jakieś swoje przemyślenia na kartce i mogę mieć, nie wiem, jakieś mega, nie wiem, ciężkie myśli w ogóle, albo jakiś, wiesz, gorszy okres czy coś takiego i jestem jakaś bardzo pogubiona i powiedzmy spiszę sobie to wszystko na kartce i jak na to popatrzę właśnie, od, zamknę sobie zeszyt i otworzę go ponownie i sobie przeczytam te moje przemyślenia, to widzę je z innej perspektywy. I na przykład to jest podobny chyba schemat do tego, jak piszę piosenkę. Nie jest chyba to dla mnie trudne.
A masz czasami coś takiego, że nie wiem, powiedzmy, że po pół roku patrzysz na tekst piosenki czy na piosenkę samą i masz takie, zmieniłabym coś.
Tak, no przecież ja tej piosenki, która jest teraz na Spotify, to ja nie mogę słuchać po prostu. Ale to jest jakby, wiesz, część procesu, nie? W sensie to, że ja teraz jej nie mogę słuchać, to jest dobrze, nie? W sensie to znaczy, że ja zrobiłam jakiś tam właśnie progres i jakoś to wszystko się zmienia i, i to jest tego część, więc nie ma się jakby ostatecznie nie ma się czego wstydzić. No.
Jest piosenka, do której masz największy sentyment?
No nie wiem, wydaje mi się, że jak teraz wydam te moje utwory, które teraz będą wychodzić, to może będę miała jakby na to jakiś taki większy pogląd, bo teraz to wiesz, jakby mam jedną w sumie piosenkę wydaną i ciężko jest mi powiedzieć. Myślę, że to się wyklaruje na, yy, w ciągu następnych kilku miesięcy.
A planujesz jakieś występy po wydaniu piosenek?
Yy, znaczy, na razie, no, na razie nie planuję, ale mam nadzieję, że będą takie okazje, że będę mogła zagrać, bo szczerze mówiąc to koncert, zagranie koncertu to jest coś, o czym teraz marzę mega.
Myślę, że już wcześniej występowałaś przed jakąś publicznością.
Tak, ja miałam w sumie jeden taki poważniejszy koncert rzeczywiście z zespołami, to było na festiwalu Great September na pierwszej edycji. To jest w ogóle, Jezu, parę osób śpiewało moją piosenkę i wiesz, to jest takie w ogóle, nie no, to jest tak wzruszające, to jest coś tak pięknego, że w sensie, że te osoby same chciały tam przyjść i same zdecydowały, że tam pójdą. W sensie, wiesz, co chodzi, że zostaną na cały koncert, że one nie zostały do tego zmuszone, że to nie jest, nie wiem, występ w szkole podstawowej, że wszyscy muszą siedzieć na sali, tylko ci ludzie jakby sami, sami zadecydowali, że oni chcą być w tym miejscu o tej porze, żeby mnie posłuchać. To było mega, mega, mega super. Jakby masz takie poczucie, że możesz zrobić dosłownie wszystko. W sensie, że takie, nie wiem, takie to ja tu rządzę, wiesz o co chodzi, że nie wiem, ja klasnę i ludzie po, po mnie powtórzą. Ja coś powiem przez mikrofon i ludzie to zrobią, wiesz o co chodzi? Jakby, jakbyś trochę możesz jakby sterować tymi ludźmi. Nie wiem, w sensie, to, mam nadzieję, że to nie brzmi, brzmi źle, ale że ty mając ten mikrofon i będąc jakby właśnie tą główną osobą na scenie, prowadzisz jakby, no.
Jest centrum.
I to jest mega fajne.
Ale to jest niesamowite, bo jak mówisz o muzyce, mówisz o tworzeniu, od razu się tak dużo bardziej otwierasz. I to bardzo widać. I widać, że to jest coś twojego, że to jesteś ty. I takie <laughs> troszeczkę z innej beczki, w sensie dalej w tym samym temacie, ale myślisz, że mała Ola spodziewałaby się tego?
Bardzo się cieszę. Mhm. O Jezu, jak ja myślę o mojej Oli, to ja chcę ją tak bardzo przytulić. Mm, czy by się tego spodziewała? Tego, że będę śpiewała i że będę zaganiała owce? Myślę, że nie. <laughs> Myślę, że nie. <laughs> Myślę, że nie, że to jest taka droga, którą dość Dość ciężko jakby sobie pomyśleć, że o, za dziesięć czy tam piętnaście lat będę zaganiać owce. No jakby <laughs> chyba nie.
<laughs> Ale masz też swoje owce, nie tylko tam w alpakach pierwszy raz się z owcami spotkałaś.
Chyba nie. Tak, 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 tak. Tak, no mam swoje osiem owieczek.
A też niektóre są ratowane.
Tak, prawie wszystkie w sumie. Znaczy jedną, jedną owcę ja wykupiłam, ale też myślę, żeby skończyła raczej na mięsie niż...
Jak do tego doszło? Czy to było jakaś z rodziców inicjatywy, czy z twojej?
Nie, z mojej, totalnie z mojej. W sensie, że to ja w tym domu właśnie, mm, całe życie ja w domu przynosiłam zwierzęta i moi rodzice raczej nie byli tacy otwarci na zwierzęta. W sensie mój tata chciał mieć kiedyś kury i mamy kury rzeczywiście, bo mój tata chciał bardzo, żeby nasze życie wyglądało trochę jak jego babci życie. Kawałek dalej od miasta i wiesz, podwórko i sobie kurki chodzą i w ogóle. I zawsze sobie mówiliśmy z tatą, że kiedyś będziemy mieć krowę. No ale krowa to jest mega duże zwierzę i bardzo duża odpowiedzialność i też wydaje mi się cięższe do utrzymania, do dbania niż owce. Ale wracając, ja całe życie sprowadzałam do domu różne zwierzęta. Raz ja powiedziałam, mamo, ratujemy szczeniaczki, bo obok nas gość chciał utopić siedem szczeniaków, więc ja powiedziałam, mamo, nie, miałam wtedy dwanaście lat. I przy, przywiozłyśmy je do naszego domu. Raz przyniosłam do domu królika, jakieś jeszcze trzy czy cztery inne psy. Z jednym pieskiem cały czas mam kontakt, wtedy miałam właśnie dwanaście trzynaście lat i dalej mam teraz dwadzieścia, czyli po siedmiu latach od adopcji dalej ostatnio widziałam tego pieska w tym swoim nowym domu jakby. Więc całe życie te zwierzęta się tak przewijały. A, ja też od jedenastego chyba czy dwunastego roku życia byłam wolontariuszką w Fundacji Pegasus. Później poszłam do technikum weterynarii i robiłam praktyki właśnie, zrobiłam w Fundacji Pegasus i wtedy fundacja otworzyła się jakby też na inne zwierzęta, bo najpierw byli głównie dla koni. To była fundacja taka właśnie końska typowo, a jakby z biegiem lat zaczęli się otwierać i na właśnie inne zwierzęta gospodarskie i tam poznałam właśnie Williego, Mandy i Grima, czyli owce, które są teraz u mnie i mega się w nich zakochałam i mówię, mamo, przecież mamy teren, możemy je wziąć do siebie. No i się tak stało, że zaadoptowałam wtedy cztery owce, no i teraz jest osiem, bo właśnie jedną owcę dokupiłam, ona u mnie urodziła dwa maluchy i jedna jeszcze przyjechała półtora roku temu do mnie. Teraz mam dwa.
Rodzice byli do, temu, do tego przychylni, bo jednak gdzieś tam ich przygotowałaś na to, że ściągniesz do domu prędzej czy później jakieś zwierzaki.
Tak, no, no na początku oni byli tacy, no nie wiem, nie wiem jak to sobie powiedzieć, bo to chyba jest niespodziewane, jak twoje dziecko ci mówi, że ej, będziemy, może będziemy mieć owce, co wy na to? Ale w sumie nie, no znając mnie, to też ja już ich tak testowałam przez jakiś czas, mega chciałam mieć kiedyś konia, później chciałam mieć, nie wiem, nie wiem, dużo, dużo zwierząt jakby zawsze wokół mnie było, mm, więc może, nie no, to też nie była chyba jakaś taka reakcja, wiesz, mega szokująca, że co? Jaką owcę? Tylko na początku mój tata był taki sceptyczny, a później sam się pytał, Ola, to co, bierzemy te owce? Bierzemy te owce? Ja mówię, ty, ale ty serio mówisz? On mówi, no tak.
No i wzięliśmy owce.
Bardzo dużo czasu z nimi spędzasz, wydaje mi się, że tak.
No w sumie, znaczy teraz przez tą zimę jest też ciężej, w sensie wiadomo, że jest i zimno i w ogóle i ciężej też leżeć na trawie, jak jest tak zimno, ale rzeczywiście no staram się, staram się jak mogę. Czasem chodzimy na spacerki, mam jedną owcę Bambi, która chodzi ze mną i z moim psem na spacery i jest mega grzeczna, czasem grzeczniejsza od mojego psa.
A napisałaś może coś przy nich?
W sumie tak, w sumie tak. W sumie zaczęłam pisać swoją taką piosenkę z moim kolegą Oskarem, który wymyślił riff. Właśnie nie pamiętam, czy to było przy owcach, jak on go wymyślił, ale byliśmy na kocu u moich owiec i mój Billy jest taki, że jak właśnie się rozkłada kocyk, to on musi się na środku położyć. Nieważne jakby, czy ktoś tam siedzi, czy, czy, czy leży na tym kocu, on też musi się walnąć. E, I nie pamiętam, czy Oskar napisał ten riff na gitarze wtedy, czy dosłownie, nie wiem, dzień wcześniej, czy coś, ale ja zaczęłam sobie nucić wtedy i powstała, powstały tam dwie zwroteczki, więc w sumie można powiedzieć, że tak.
Jak tak cię słucham, to sama mam ochotę przygarnąć owce. <laughs> Chociaż mama kiedyś chciała kozę.
O, no. A owce są łatwiejsze, uważam, w utrzymaniu niż kozy. W sensie kozy naprawdę wszystko zjadają, wszystko, wszystko. Owce takie nie są. I owce są, chociaż nie wiem, kozy też są kochane, ale ja wolę owce. <laughs> Jestem team owce zawsze.
Skąd owce? Jakby, bo ty masz owce y, jednej rasy, czy...
E, dwóch ras w sumie, bo jed, jakby mam siedem owiec kameruńskich i jedną owcę taką polską górską. No i one trafiły do tej fundacji Pegasus. Nie chcę przekręcić, ale wydaje mi się, że po prostu właściciel tych owiec zmarł i jakby dzieci przejęły te, te owce, co nie? Ale te dzieci nie chciały dalej jakby kontynuować tego ala tej takiej agroturystyki, czy co to tam było. No i jakby nie trafiły do, do takiej fundacji, no to prawdopodobnie nie wiem, czy, czy to rzeź, czy coś innego. No niestety dużo jest takich historii. I tak właśnie trzy do mnie trafiły. Jedna jest z takiej po prostu hodowli na wełnę typowo. Ma strasznie krzywe zęby i, i połamany ogon.
Ojej.
To jest właśnie Bibi. I jedna, i Bambi jest, ona to jest najmłodsza z moich owiec. To urodziła się gdzieś w stajni, nie wiem, z trzysta kilometrów od nas chyba, ale jej mama zmarła i po prostu oni mieli tylko tą jedną owcę, która miała mieć tą swoją małą owieczkę, ale no niestety ona nie przeżyła tego porodu, więc ta mała sierotka taka została, no i trzeba było ją odkarmić, więc oni przekazali też ją do fundacji, żeby mogła żyć z innymi owcami. No i trafiła do mnie, a tą jedną owcę gdzieś znalazłam w internecie i była, była w takim, w jakiejś takiej komórce trzymana z... Nie wiem, to nie były za fajne warunki, szczerze mówiąc. I, i, i tak. I ona była wtedy w ciąży, no i po prostu wzię, wzięłam ją do siebie.
Czyli z żadną z owiec nie mieliście czegoś takiego, że ona przyszła do was i na przykład, nie wiem, musielibyście co dwie godziny ją karmić, bo była jeszcze malutka.
E, nie, to znaczy co dwie godziny nie, ale ta Bambi, która właśnie tam straciła tą mamusię, i trafiła do fundacji, to rzeczywiście tam chwilę była w fundacji, oni tam ją w takim jakby najczęstszym okresie karmienia ją odkarmili, a później ja tam musiałam ją karmić chyba trzy razy dziennie. Więc rzeczywiście ja karmiłam trzy razy dziennie z butelki. Też było tak, że nie wiem, przeprowadzałam ją do domu i ona ze mną siedziała w kuchni, ja, ja piłam kawę, a ona, <laughs> wiesz, z butelki, nie? Piła i to było takie słodkie, to, to, to takie mlaskanie, jak piją mleczko, to jest tak słodkie, ojejku.
Ale się skupiłyśmy bardzo na tych owcach. A takie ostatnie pytanie o owce, obiecuję, obiecuję.
Tak.
To gdyby ktoś chciał do tej fundacji pomóc jakoś, to myślisz, że jak?
Mhm. E, Okej, to ta fundacja Pegasus jest teraz w Zachodniopomorskim, w Resku. Jak najbardziej można tam pytać o wolontariat, a teraz w miejscu obok mnie jest fundacja Ktoś, nie Coś i oni też właśnie mają i kuski, i owieczki i to jest właśnie pod Warszawą. No i tam e, myślę, że też trzeba się jakoś skontaktować, w sensie pewnie albo zadzwonić, albo napisać gdzieś na Facebooku czy na Instagramie i oni z, no, z wielką chęcią przyjmą nowych wolontariuszy, no bo przy tylu zwierzętach, ile tam jest, pracy jest mnóstwo, więc tak, fundacja Ktoś, nie Coś.
Bo tak słychać, że masz duże serce do zwierząt i że byłaś na tej weterynarii, czyli plan był, żeby iść na weterynarię potem?
Nie, w sensie ja, za, ja chciałam skończyć tego technika weterynarii, ale zawsze miałam właśnie kontakt z tymi zwierzętami i wiedziałam, że po prostu, no nie wiem, w przyszłości chcę mieć jakąś, wiesz, świnię i gąskę, wiesz o co chodzi? Że po prostu wiedziałam, że, że, że będą te zwierzęta przy mnie całe życie i że tego na pewno nie, nie zmienię. Więc to, to było też coś takiego, że jak szłam do liceum, właśnie do liceum czy do technikum, to no ja w gimnazjum miałam takie kłopoty w sensie z wykluczeniem, że ja byłam trochę wykluczana od innych, czułam się wykluczona po prostu i czułam, że trochę nie pasuje totalnie. Dlatego też nie chciałam pójść do zwykłego liceum, bo czułam, że to totalnie tam się nie odnajdę i że ta historia się będzie ciągnęła, a jeśli pójdę do technikum weterynarii, to tam znajdę ludzi, którzy będą ze mną dzielili jakby wspólną pasję. I dlatego w sumie też wybrałam tą weterynarię.
To wykluczenie myślisz, że miało związek z tym, jak ty się wyrażasz, czy tutaj zupełnie nie chodzi o to?
Znaczy ja w ogóle jakby zaczęłam być taka bardziej ekspresyjna, myślę, jak poszłam do technikum, bo ja właśnie do tego, do tego czasu technikum ja byłam po prostu mega cichutka. Ja byłam taka, że miałam bardzo dużo kompleksów. O, to jest jedna rzecz. Miałam problem właśnie z pewnością siebie i przez to mam wrażenie, że no nie, nie, nie miałam jakby takiej, nie miałam wtedy takiej przestrzeni na wyrażanie siebie. A jak już trochę te kompleksy zaleczyłam i trochę zaczęłam się lubić sama ze sobą, to jakby to samo przyszło do mnie.
Czyli to jest najważniejsze, polubienie
No, myślę, że tak. No, poczucie się komfortowo w swoim ciele to...
siebie. A gdybyś mogła dać jedną radę, tak, gdyby ją mogli wszyscy usłyszeć, jaka by to była?
Hmm, chyba jeśli ja mam jakieś takie zawahania, właśnie za bardzo myślę o tym, co pomyślą inni, to zawsze przypominam sobie to, że ludzie są tak skupieni na samych sobie, że i tak zapomną o tym, co my zrobiliśmy. W sensie, wiesz, że ja mogę, nie wiem, przewrócić się i upaść na twarz i nie wiem, wiesz, o co chodzi, jakby mieć totalną wtopę zaliczyć, albo nie wiem, pójść na koncert i zaśpiewać i totalnie mi nie pójdzie, bo będę cały czas fałszowała, albo nie wiem, złamie mi się głos.
Tak.
Ale ludzie tak bardzo zwracają na siebie uwagę. Ja to też widzę po sobie, bo jak, nie wiem, zrobię coś źle, to ja myślę, że wszyscy zwrócili na mnie uwagę, a wcale tak nie jest.
To, co urasta w naszej głowie do porażki, w oczach innych wcale może nią nie być.
Ludzie dookoła są i tak bardzo skupieni na sobie, na sobie samych. To, że my będziemy mieć jakąś porażkę, to jakby jest część procesu i ci ludzie i tak tego tak nie zakodują, jak my myślimy, że wezmą to, nie wiem, pod uwagę.
Przede wszystkim ja ci bardzo chciałam podziękować za to, że tutaj się zjawiłaś z nami i rozmowa z tobą to była naprawdę przyjemność niesamowita, bo jesteś taką kochaną osobą.
Dziękuję bardzo.
Cudownie się z tobą rozmawiało i jeszcze raz chciałabym podziękować Studiu Nonagram, dzięki którego życzliwości jesteśmy tutaj.
Dziękuję bardzo. No i ja dziękuję wam bardzo za zaproszenie do, mnie do takiego super projektu.
Do usłyszenia. <laughs> Pa!